Stoimy na najtrudniejszym fragmencie na tej trasie.
Ja myślę, że nie, że najtrudniejszy jest ten finałowy zjazd po kamieniach, ale myślę, że na pewno wymaga sporo doświadczenia, żeby tutaj zjechać.
Ciebie dzisiaj ten zjazd, można powiedzieć, pokonał.
No pokonał mnie, no nie...
Ciebie czy twój rower?
No w zasadzie no jedno i drugie, no popełniłem gdzieś błąd, bo w sumie problemy zaczęły się na górze. Wypiąłem się, potem próbowałem się wpiąć i tu niestety tak jakoś jechałem. Niestety wytłukło mnie, ściągło mi oponę i niestety no, miałem niestety lot do przodu.
Ale to jest tak, że co, potem musiałeś biec do boksu, czy ta opona dała jeszcze jechać?
Znaczy troszkę nie bardzo się dało jechać, troszkę było po prostym, dało się jechać, ale już resztę wszystkich elementów technicznych musiałem zbiegać.
Czy było po wyścigu de facto?
No po wyścigu, no bo z drugiego miejsca spadłem na chyba 9., 10. No tu mi chłopaki jeszcze zmienili, udało się odrobić, dojechałem piąty, no ale niedosyt jest, bo niestety no pudło uciekło.
To jest taka trasa, jakie lubisz, jeśli chodzi o cross country, czy to już jest powyżej twojej strefy komfortu?
Nie, no myślę, że tak, bo pamiętam jak tutaj startowałem w latach 2013-14, bardzo mi się ta trasa podobała. Teraz co prawda miałem pewne obawy po wypadku, na którym się połamałem, ale jakoś z czystą głową jechałem tą trasę. No niestety no są jakieś niedociągnięcia, żeby jeździć, takie trasy trzeba jeździć. Także wszystkie błędy jakie wychodzą, taka trasa wszystko pokaże.
Wiesz co, ja tutaj już z Tomkiem Leśniakiem rozmawiałem, że jestem świeżo też z waszej strony, wróciłem z Podkarpacia.
Tak, tak.
Jeździłem szlakami teraz górskimi, szlakiem granicznym. A w sumie takie elementy są u was na porządku dziennym na trasach. Także nie musicie szukać za bardzo takich przekombinowanych tras, można powiedzieć.
Są. Zgadza się, są. Tylko wiadomo, żeby jechać też na taką trasę samemu, no to w razie gdy coś się stanie, no to jest problem. No to mimo wszystko trzeba zawsze albo jakąś ekipą jechać, albo coś, no bo w razie urazu czy czegoś, no to mogą być problemy.
No powiem ci szczerze, że zjeżdżałem między innymi właśnie GSB do Cisnej, tam jest taka sekcja DH.
No.
Garmin pokazał mi minus 28% w pewnym momencie. No, jechałem dwa razy wolniej niż tam te komy na segmencie były, a i tak nie czułem się do końca komfortowo.
Tak, tak. Też na pewno ci, co robią komy, no to na pewno te trasy znają i śmigają je po prostu na pamięć.
Mhm.
No myślę, że tu my też jak przyjechaliśmy tylko dzień wcześniej, no to na taką trasę to jest troszkę mało, to żeby przyjechać. Ja tak naprawdę wczoraj zrobiłem dwie pełne pętle i myślę, że to jest troszkę mało, żeby...
A to było tak, że dwie pełne pętle, czy na przykład taki element jak tutaj te korzenie, to robiłeś kilka razy, powtarzałeś sobie?
Znaczy tu robiłem chyba z 5-6 razy jechałem, bo jakąś tą linię wybierałem, na początku to nie szło. Ale no potem, no mówię, jakąś tam linię miałem fajną, no po prostu no albo ja popełniłem błąd, albo no mówię, ściągnęło oponę.
O, mamy Paulo Goryckiego, przerwę ci na chwilę. Tak.
Wyglądało to mało przyjemnie, bo potem twarzą w te w korzenie tak poszło.
Myślę, że mój lot wyglądał podobnie, tylko ja znowu twarzą uderzyłem w tamtego kamienia. Także dobrze, że mam brodę, nie widać, że buzia jest obita.
Ze starta.
Także mówię, bardziej ręce, tutaj trochę piszczel, ale no mówię, no szkoda, że niestety był ten kapeć, bo cały czas był w zasięgu to miejsce na podium.
No ale to jak się mówi, trzeba gonić króliczka, więc kolejne zawody za 2 tygodnie w Jastrzębiu Zdroju.
Trzeba. Tak. No to liczyłem trochę na tą trasę, że tutaj coś mimo wszystko powalczę, no bo gdzieś tam technicznie jeździłem w miarę dobrze. No ale mówię, no
Pod nogą też było, skoro byłeś drugi, no.
no ale mówię, no też 4 lata przerwy i w sumie 4 miesiące trenuję po 4 latach.
To tylko pokazuje, jaki jest potencjał.
Także potencjał jest, trzeba się brać do roboty i niestety przełknąć gorycz porażki tym razem i do przodu.
Dzięki w takim razie i do zobaczenia.
Dzięki wielkie.